W dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak zaprosić gościa do Twojego live na YouTube bez żadnego dodatkowego oprogramowania bezpośrednio na Twoim telefonie, dokładnie tak jak robimy live'y z gościem na Instagramie chociażby i co więcej, te live'y będą wyświetlały się chociażby na karcie Shorts w YouTube. Zostań ze mną. Więc najpierw wchodzimy do aplikacji YouTube, klikamy sobie na dole ten plusik, który mamy. No i mamy różne opcje, mamy opublikuj, film, short i tak dalej. My klikamy sobie na żywo, tak? No i tutaj teraz będziemy mieli możliwość zrobienia, jak klikniemy sobie na dole, po prawej stronie widzimy taki ołówek, klikamy w niego, no i możemy sobie zrobić tutaj tą transmisję. I żeby zaprosić tutaj gościa, będzie potrzebne nam kliknięcie tutaj opcji zaproś gości, współdzielona transmisja na żywo, bo tak się ta funkcja nazywa, więc klikamy, możemy przejść dalej. Ja mam widoczność zrobioną jako niepubliczną, żeby tutaj wiadomo nie było widać tego live'a teraz na moim kanale, jak go zrobimy. Natomiast na temat tego właśnie, jak te live'y w ogóle tworzyć, jak tutaj to wszystko ustawić, jest jeszcze osobny film na moim kanale. Link znajdziecie w opisie. No i klikamy sobie na dalej. Film mamy, czy tam nagranie, transmisję mamy nieprzeznaczoną dla dzieci. Dajemy dalej. I teraz to, co będziemy chcieli zrobić, mamy zaplanowany ten nasz live. Możemy sobie ustawić tutaj oczywiście miniaturę tego naszego live'a, ale tego teraz nie będziemy robić. Zrobimy sobie tylko kopiuj link z zaproszeniem. Możemy też kliknąć wyślij link z zaproszeniem, ale ja sobie ten link skopiowałam, tak. Przejdę sobie do innej aplikacji, gdzie wyślę te zaproszenie do osoby, która tutaj do mnie dołączy. No i teraz klikamy dalej. I teraz możemy albo kliknąć transmituj na żywo i zacząć sami, albo czekamy na gościa. Tutaj klikamy dodaj, no i ten gość nam dołącza teraz do naszego live'a i my wtedy klikamy transmituj na żywo, widzimy naszego gościa, możemy z nim porozmawiać. Jesteśmy już na żywo, ja tutaj niepublicznie, ale Wy możecie oczywiście ustawić jako publiczne te nagranie. No i oczywiście możemy też wywalić tego gościa z naszego live'a, klikając w trzy kropeczki w prawym dolnym rogu i mamy usuń gościa. Możemy też udostępnić tutaj live'a, ale my gościa usuwamy. Gościu nam się usuwa, tak? Z naszej transmisji zostajemy sami i Teraz możemy sobie w lewym górnym rogu, nie w prawym tutaj na dole, bo tutaj możemy dodać kolejnego gościa albo udostępnić, tylko w lewym górnym rogu klikamy sobie na krzyżyk i wtedy kończymy naszą transmisję i tutaj potwierdzamy, klikając zakończ. I następnie będzie tutaj informacja, ile trwała ta transmisja. Dajemy gotowe, no i wtedy mamy też ten live na naszym kanale na YouTube. Jak widzisz, taki live to bardzo fajna sprawa i może Ci się przydać w budowaniu Twojego biznesu. Co więcej, taką transmisję live na swoim kanale możesz zaplanować i na telefonie, i na komputerze. Dodatkowe informacje też są takie, że jeżeli chodzi o to, kogo zapraszamy, no to może to być jedna osoba naraz. Dodatkowo jakby host, czyli ta osoba, która zaprasza, czyli Ty, jest odpowiedzialna za jakość tego live'a, czyli zapraszamy osoby zaufane. YouTube jakby nie sprawdza, nie stawia warunków, kto tam, jaki musi mieć kanał na przykład, żeby z Tobą do tego live'a dołączyć, bo Ty jesteś tutaj hostem. Natomiast no to Ty musisz w takim razie zadbać o to, żeby ten gość był w porządku i dbał o wytyczne YouTube, czyli na przykład jakichś tam tematów, które są niezgodne z wytycznymi YouTube'a, żeby ta osoba nie poruszała. Dodatkowo też może to być dla Ciebie ważna informacja, że nawet jeżeli ta osoba, druga, ten gość prowadzi kanał i nawet ma monetyzację swojego kanału, czyli zarabia na reklamach na YouTubie, to Ty jako osoba, która zrobiła tego live'a jako host, to Ty zarabiasz właśnie na tym live'ie, więc wszelkie jakieś tam, czy nawet super podziękowania i tak dalej, to wszystko idzie wtedy do Ciebie, Ty zarabiasz na tym live'ie. No i takie live'y robimy domyślnie pionowo. Co ciekawe, te live'y właśnie pionowe, one mogą się wyświetlać nie tylko na Twoim kanale, nie tylko normalnie po prostu na YouTubie, ale także w karcie YouTube Shorts w aplikacji YouTube'a, tam gdzie po prostu są shortsy, więc to jest bardzo fajna opcja na zyskanie zasięgu dla Ciebie. Ale żeby w ogóle robić live'y pionowe na Twoim telefonie, musisz spełnić odpowiednie warunki i nauczyć się, jak taki live zrobić. A na ten temat mówię w filmie, który teraz wyświetlił Ci się na ekranie końcowym. Do zobaczenia w tym filmie. Cześć!